Witam serdecznie Djyahoo, 29 odcinek FIFA 12.
Witamy. Dzisiejszy mecz grupowy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Taranowicz.
Tak jest, mecz Ligi Mistrzów, Galatasaray Górnik Zabrze.
Liczymy na ciekawe widowisko.
Rozpoczynamy spotkanie. Zaczęli gracze Galatasaray Stambuł.
Tak, pięknie Górnik wygrał 2-0 z Legią.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Setin.
W ogóle kolejka minęła.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? A teraz Barosz.
Minęła kolejka pierwsza wiosenna i parę niespodzianek było.
No i mamy centrę w pole karne. Spójrzmy, piłka w polu karnym. I za chwilę rozpocznijmy od bramki.
Tak. Idziemy do przodu. A, Pękalski. Pyk.
Świetnie zagrał.
I gol.
Cudownie dograł.
Nie ma.
Ależ strata.
Ach.
Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę.
Dobra.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Strzela! I mamy gola, proszę Państwa.
I jest 1-0. Acosta. Kupiłem go z Sewilli.
Jest w świetnej formie strzeleckiej. Po raz kolejny to potwierdza.
Bardzo dobry napadziol.
On ma łatwość zdobywania goli. To jest dar.
Choć nie jest tani.
14. minuta i pierwszy gol w tym meczu. Sędzia pokazuje grę.
O kurde.
Okazja! Sam na sam! Uderza! Ach, ale niebezpiecznie, bezpańska piłka.
Ach! Wybroniłem to.
Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny.
Dobra.
Główkuje na bramkę.
Już niedługo. 9 marca premiera Mass Effecta 3. Będzie co grać.
Ależ okazja! Wspaniałe podanie! Strzela! Zdobywają bramkę.
To była ta zmiana podań. Z kolejnych premier, jakie na pewno będę chciał zagrać
Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie.
w tym roku,
Znakomicie uwolnił się spod opieki obrońców i bezbłędnie wykorzystał okazję.
to na pewno będzie Mass Effect 3.
A teraz Barosz.
No i w czerwcu Max Payne 3.
Brawo, ładnie podał. Fantastycznie się urwał.
To jest pewne.
Gol! Pokonał bramkarza.
Szybko odrabiają straty do rywali. Przepiękna odpowiedź, co widzimy w powtórce.
I znów zaczynamy ten mecz od początku.
No i dobrze.
Sam rozpracował całą obronę przeciwnika. Brawo!
Teraz zastanawiam się,
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
czy nie nagrywać let's play z Football Manager.
Akman.
Może
No już blisko pole karne.
napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli widzieć takie let's playe z managera
Pięknie piętą, dokładnie do kolegi.
dwunastki. No i na pewno będę grał Assassin's Creed 1, 2 i Brotherhood.
Czy to wykorzysta? Bez państwa piłka w polu karnym.
Całą serię po prostu przejdę. Aj, aj, aj.
Kapitalnie wychwycił.
Także to na pewno na moim kanale będzie. A jesienią to znowu kolejne premiery FIFA 13 i tak dalej, i tak dalej. No i w październiku ma być Assassin's Creed 3.
A teraz Barosz. No z wykrycie i będzie szansa.
Także będzie się działo.
Co z tego wyniknie?
Jestem ciekawy,
Szansa! Jak on mógł tego nie wykorzystać?
Mógł być już remis.
gdzie będziemy grać. Ja obstawiam, że w Egipcie. Będziemy szukać dalszych zwoi w Egipcie albo czegoś tam, co tam wymyślą. I gol.
To może być bramka.
Ahaha!
Piękny gol!
Pięknie.
Spójrzmy na to jego piękne uderzenie. Hat-trick to jego wielki dzień.
Jest w niesamowitej formie, wykorzystał bezbłędnie wszystkie okazje.
Kurde mole.
A teraz Barosz
O, przycięło mnie.
wybiega na pozycję.
Cholera. No, chodź tu.
No i ucieczka została zastopowana.
<laughs> To jest bramka. Schmidt się nazywa. <laughs>
Szkoda, mogło być groźnie.
Jestem ciekawy, czy ten mecz z Portugalią na Stadionie Narodowym zagrają.
A teraz Barosz.
Tam nic nie ma jeszcze pewnego, a parę dni do meczu zostało, chyba nie cały tydzień, albo trochę więcej niż tydzień zostało.
Dobra piłka teraz do kolegi. No i po tym odbiorze mogą budować swój atak.
No.
Sędzia kończy pierwszą połowę. 3-1.
Afera jak piorun. O! Tutaj są mecze po pierwszej połowie. Także inne grupy.
Oto druga połowa spotkania.
No chodź tu, chodź. Kurde balade.
Bardzo dobre podanie.
O! I bam.
I jazda.
Czy to wykorzysta?
Pięknie. 1 na 1. I gol!
Jest gol!
4. 4 bramki. Nieźle. Zawodnik meczu. Acosta.
W jego przypadku można powiedzieć, że dopełnił formalności.
Tak, po prostu zrobił to, co do niego należało.
Akman.
Akman. No i jeszcze z takich newsów to będzie DLC do Revelations, ale to ma być, z tego co wiem, fabuła, ale nie Ezio, tylko Desmond. Ale na PC oczywiście chyba raczej nie puszczą tego,
Rzeczywiście dobre podanie. Zaprzepaszczona szansa na zdobycie bramki.
bo PC-towcy są piratami, kurde mole.
Spalony.
No.
Zaraz będzie zmiana.
Jestem ciekawy, czy właśnie tego 30 października na PC też będzie premiera. A zapewne nie, na pewno będzie gdzieś w listopadzie, kurde. Albo i w grudniu. To ciężko zrobić, kurde,
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
na PC wersję, kurde. Takiej gry jak Assassin's Creed czy inne. Z Ubisoft, kurde, to nie jest byle jakie studio, czy producent, kurde.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Nie miałem wyrobić, kurde, z takimi tytułami jak Assassin's Creed, kurde. Teraz Rayman będzie na PC, a wcześniej miało w ogóle nie być, nie?
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. No i partnerzy podążają z pomocą. Brawurowe wejście, no i o mało co, a byłby rzut karny.
A bo to jest, kurde, specjalnie, bo gry na PlayStation czy na Xboxa są droższe niż na PC, a sama konsola jest tańsza od komputera, bo kurde, kupisz konsolę za 1000 z hakiem, a
Dobrze w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. W ostatniej chwili przejęli. Tracą piłkę.
jak kupisz za 1000 z hakiem komputer, to nie odpalisz
Nie, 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 nie. Ładna wymiana. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
wszystkich gier, a już o detalach jakichś większych zapomnij.
To zmęczenie z pewnością wpływa na jego poziom gry. Myślę, że powinien być zmieniony. Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Czas najwyższy. To jego pierwsza obrona w tym meczu.
Zdążył w ostatniej chwili.
W ostatniej chwili nie zdążył konsolę.
Przy piłce Barosz.
Ładnie dograł. Czy to wykorzysta?
No.
Oddaje strzał, ale świetnie teraz zablokował.
Mój koń też już ma swoje lata, bo już ma 4 lata.
Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak go rozegrają.
Będę go w tym roku wymieniał.
Najwyraźniej trener przygotowuje zmiany.
Bo nie ukrywam,
Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole.
grę już odpalam na minimalach, kurde blade. A jeszcze to nagrywanie.
Spójrzmy, dośrodkowanie. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę.
Jezu! Je! O, kontuzja.
No, trener musi dokonać zmiany. Nie ma innego wyjścia. Po tym brutalnym wejściu nie będzie mógł kontynuować gry.
O nie.
To pewne, wygląda to fatalnie.
Czemu Smuda tego Pękalskiego nie powołał z Portugalią mecz? Kurde. Taki dobry talent, a jeszcze zagra dla Szwecji i znowu będzie, kurde, strata. Tylko, kurde, Arboleda jakiś i Arboleda i Roger, kurde. Polak nie gra.
Groźna kontuzja, no i będziemy mieli zmianę. Ryzykowna, ale udana interwencja.
Dobra, gromy. Dobra. Jezu. Następny 30 odcinek FIFA musi być jakiś specjalny.
Dobrze, ładnie odebrał piłkę przeciwnikowi przy bocznej linii.
Coś muszę wymyśleć takiego ekstra, jeszcze nie wiem co. Ale na pewno wymyślę w tym tygodniu i nagram. 30 odcinek FIFA 12.
Ależ jest wyczerpany.
Mało kto nagrywa FIFA.
Nie ma sił już na dalszą grę. Jest do zmiany. Offside.
O. Wierzcie mi, że FIFA zawsze jest dobra. Obojętnie jaki cyferek. Świetnie się gra. Dobre. O.
Końcowy gwizdek, a rezultat 4-1.
Koniec. 4-1. No.
Zwycięstwo po bardzo wyrównanym pojedynku.
Rzeczywiście ten wynik nie do końca oddaje tego, co działo się na boisku.
Jaki wyrównany pojedynek. 4-1, kurde. I jeszcze wyrównany pojedynek.
Dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
O, Barcelona nie wygrała z Machaczkałą.
To spotkanie komentowali Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
To jest niespodzianka. I Hamburger 2-0 z Chelsea. <laughs> Także to do 30 odcinka specjalnego FIFA 12. Cześć!